Cześć, witajcie! Dzisiaj dowiecie się, jak krok po kroku wybrać odpowiednie rozszerzenie dla siebie. Oglądajcie! Więc wiem, że dużo osób zastanawia się nad tym, jakie rozszerzenie jest odpowiednie dla niego, co wybrać, bo w wieku tych 15 lat jednak ciężko jest zdecydować, co my tak naprawdę chcemy robić. I tak samo potem będzie na studiach, tyle, że będziemy trochę starsi i to tyle. O ile ktoś jest dobry z jednego przedmiotu, który dodatkowo lubi, to sprawa jest właściwie prosta i po prostu to rozszerza. Gorzej jest, jak ktoś wszystkie przedmioty lubi umiarkowanie albo jest dobry ze wszystkiego i nie wie kompletnie, co ma zrobić. Tak więc ja Wam spróbuję dzisiaj doradzić i mam nadzieję, że ten filmik Wam w jakimś stopniu pomoże. Więc pierwsze pytanie, jakie powinniście sobie zadać, to jest, co chcesz w życiu osiągnąć? Co Ty chcesz robić? To jest bardzo ważne, czego Wy chcecie. I wiadomość na snapie. Ważne jest to, żebyście podejmowali tę decyzję samodzielnie i nie sugerowali się tym, że wszystkie moje koleżanki idą na humana, a ja chcę iść na matmę, ale nie pójdę, bo chcę być z nimi w klasie. To nie jest właściwe podejście. Tak samo jeżeli działacie pod presją rodziny czy kogokolwiek innego, powinniście zastanowić się, co Wy naprawdę chcecie robić. Doskonale zdaję sobie sprawę, że nawet na to jest ciężko odpowiedzieć, dlatego że właściwie mając te kilkanaście lat nie do końca się jeszcze zastanawiamy nad tym, czego my tak naprawdę chcemy. Po prostu chodzimy do szkoły, bo trzeba zazwyczaj. Lecz mimo wszystko jest coś, czym na pewno się interesujecie i nawet jeżeli to nie jest tak stricte związane ze szkołą, to na pewno znajdziecie jakieś powiązanie. Jeżeli lubicie pomagać ludziom, no to może fajnie byłoby myśleć coś o lekarzu, jeżeli jesteście dobrzy z biologii i chemii. Jeżeli lubicie na przykład jakieś łamigłówki, no to może matematyka i fizyka. Także tutaj musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie i jeżeli już będziecie wiedzieć, czego chcecie, nawet jeżeli jesteście dobrzy z matmy, a lubicie polski, albo jeżeli jesteście dobrzy z historii, ale bardzo chcielibyście, powiedzmy, uczyć się fizyki. Okej, najpierw zdecydujcie, czego chcecie. I dopiero drugie pytanie brzmi, jakie są Twoje predyspozycje? Na pewno jest coś, czego Wam idzie lepiej, a coś, czego Wam idzie gorzej. Na przykład ja do końca nie wiedziałam w gimnazjum, co wybrać, ale wiedziałam, że na pewno nie będzie to historia, bo historii nie lubiłam i po prostu ciężko mi ona wchodziła, więc nie chciałam się tego uczyć. Chociaż ja na przykład myślałam, że nie chcę fizyki, że w liceum wreszcie ją skończę, natomiast skończyło się na tym, że rozszerzam fizykę. Rozszerzałam właściwie, bo już skończyłam liceum, ale zaraz o tym więcej. Okej, jeżeli już odpowiedzieliście sobie na pytanie, jakie są Wasze predyspozycje, czyli pierwsze pytanie, czego Wy chcecie, a drugie, jakie są Wasze predyspozycje. Trzecie pytanie brzmi, czy Wasze predyspozycje i umiejętności nadają na tych samych falach, że tak powiem. Czy jedno zgadza się z drugim, bo jeżeli lubicie matmę i jesteście dobrzy z matmy, To macie gotowe, tak? Koniec. Ale jeżeli na przykład lubicie i rozumiecie polski, ale bardzo chcielibyście być dobrzy z matmy, no to tutaj macie dwa wyjścia. Możecie albo robić to, w czym jesteście dobrzy, czyli w tym wypadku, jeżeli jesteście dobrzy z polskiego, a z matmy nie do końca, idziecie na polski i sprawa załatwiona, bo macie do tego predyspozycję, nawet jeżeli do końca tego nie chcecie. Lub drugie wyjście, idziecie na to, co chcecie i wkładacie 5 razy więcej wysiłku. Będzie to na pewno wymagało dużo poświęcenia i ciężkiej pracy, ale uważam, że jest to możliwe, żeby nadrobić to nawet te wiadomości, których się nie rozumie do końca i na pewno będzie od Was to wymagało o wiele więcej ciężkiej pracy niż od osób, którym powiedzmy ta matematyka łatwiej wchodzi do głowy. Wy będziecie musieli poświęcać na to 5 razy więcej czasu, być może siedzieć do późna, ale jeżeli tego naprawdę chcecie, to to zrobicie. No i oczywiście nie można zapominać o dobrym, pozytywnym nastawieniu. I ja tutaj mogę podać właściwie swój przykład, właśnie wracam do tej fizyki, dlatego że w gimnazjum nie do końca lubiłam fizykę i myślałam, cieszyłam się wręcz, że w liceum tylko jeden rok fizyki, a potem rozszerzenia i już wreszcie nie będę musiała się jej uczyć. Ale w pierwszej liceum stwierdziłam, że ja to bym chciała rozszerzać tą fizykę. Pomimo iż może była ona dosyć ciężkim przedmiotem, to stwierdziłam, że chcę się jej uczyć. I wybrałam ją jako rozszerzenie i musiałam poświęcić na to o wiele więcej czasu niż na przykład na angielski, który też lubiłam. Angielski był przedmiotem, na który nie miałam żadnych wątpliwości, że chcę rozszerzać, bo po pierwsze go lubiłam i po drugie miałam do niego predyspozycję, więc tutaj było łatwo. Natomiast z fizyką, fizykę lubiłam, polubiłam ją bardzo, natomiast musiałam poświęcić na nią więcej czasu, no bo fizyka jest dosyć ciężkim przedmiotem. Wiadomo, nie wszystko, nie cała fizyka, natomiast są momenty, gdzie naprawdę trzeba posiedzieć więcej i ja to robiłam. Siedziałam dosyć sporo nad tą fizyką i stwierdziłam, że się jej nauczę i matura poszła mi całkiem nieźle. Na koniec tego filmu chciałabym Wam powiedzieć, że tak naprawdę jeżeli robicie to, co lubicie, to nie przepracujecie ani jednego dnia w przyszłości. I wiecie też o tym, że jeżeli będziecie robić to, co lubicie, to sami z siebie będziecie chcieli się rozwijać, będziecie chcieli się kształcić. I co z tego, że wszyscy Wam mówią, żebyście szli na medycynę, kiedy Wy nie możecie znieść biologii i chemii, kiedy Wy lubicie polski i chcecie iść na psychologię. I tak między nami słaby bądź nawet niedoszły lekarz zarobi znacznie mniej od dobrego psychologa. Więc nie uprzedzajmy się tak, że lekarz zarabia krocie, a po humanie to tylko do maka. Wiadomo, po humanie jest mniej możliwości pracy, ale jeżeli jesteście naprawdę dobrzy w tym, co robicie i chcecie się rozwijać i macie pełno pozytywnej energii, jesteście super nastawieni, to uwierzcie mi, że na tym, co robicie, będziecie naprawdę mogli zarobić wystarczającą ilość pieniędzy do dobrego i godnego życia.
Także mam nadzieję, że ten filmik w jakimś stopniu Wam pomógł. Pamiętajcie, żeby odpowiedzieć sobie na te pytania, co chcecie robić, jakie macie predyspozycje, czy te dwie rzeczy się zgadzają ze sobą, a jeżeli nie, to czy jesteście w stanie włożyć więcej pracy i wysiłku w to, co tak naprawdę chcecie robić. I pamiętajcie, żeby tą decyzję podejmować samodzielnie, żeby nie sugerować się tym, co mówią inni. Oczywiście, inni mogą Wam doradzać i nie mówię, że nie, bo czasem naprawdę dorośli czy znajomi, chociaż bardziej myślę, że dorośli, są w stanie Wam świetnie doradzić, ale pamiętajcie o tym, żeby nie zapominać o tym, czego Wy naprawdę chcecie i do czego Wy jesteście zdolni. Oto cały przepis. Myślę, że odpowiadając sobie na te pytania, naprawdę jesteście w stanie wybrać coś dla siebie. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to zapraszam do komentowania i zadawania pytań na Q&A odnośnie szkoły i matury i tego typu rzeczy. Również zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i my widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!